Cześć, witaj w kolejnym odcinku kursu podstawowego .NET. Ja mam na imię Wojtek i nauczę Cię programować w języku C Sharp. W tym odcinku zajmiemy się pojęciem abstrakcji z użyciem klasy abstrakcyjnej. Najpierw stworzymy klasę abstrakcyjną. Klasa abstrakcyjna jest to rzecz bardzo podobna do interfejsu, o którym mówiliśmy troszeczkę wcześniej, czyli możemy zdefiniować w klasie abstrakcyjnej pewien kontrakt, czyli określić, że pewne metody muszą się znaleźć w klasie i potem jeśli będziemy dziedziczyć z tej klasy, to mamy możliwość implementowania tych metod w tej klasie, czyli klasa abstrakcyjna wymusi nam, podobnie do interfejsu, że nasza klasa, która dziedziczy z innej klasy, będzie zawierała określone metody. Także jest to mechanizm jakby równoległy, analogiczny do interfejsów, czyli możemy zrealizować coś, wymusić na klasie, że będzie zawierała pewne metody używając interfejsu i wtedy tak, jeśli implementujemy klasę, klasa implementuje ten interfejs, będzie musiała zawierać rzeczy, które zostały określone w tym interfejsie. Klasa abstrakcyjna jest mechanizmem analogicznym, czyli że jeśli wydziedziczymy klasę z jakiejś klasy abstrakcyjnej, to ona zagwarantuje nam, że ta klasa, która wydziedziczyła, będzie zawierała pewne metody, czyli działa to jakby analogicznie, a jedyna różnica, jaka jest między interfejsem a klasą abstrakcyjną, jest taka, że w klasie abstrakcyjnej możemy zdefiniować jakiś działający kod. Tak jak w interfejsie mieliśmy tylko i wyłącznie pewne kontrakt, informacje, jakie metody się znajdą, tak w klasie abstrakcyjnej możemy dodać metody, które zawierają jakiś kod. Także zacznijmy może od stworzenia klasy abstrakcyjnej. Stworzymy sobie tu taki folder abstraction i tutaj w nim stworzymy sobie kilka klas. Zaczniemy od klasy abstrakcyjnej, potem kilka klas, które dziedziczą z niej, żeby pokazać, jak ten mechanizm działa. Czyli na początku załóżmy, że stworzymy mechanizm, który zapisuje na dysku w różnych formatach jakąś klasę data item, czyli stwórzmy sobie na początek klasę data item. Ok, mamy taki data item, to będą nasze dane, czyli mamy taki rekord, taki wiersz, taki jedną linijkę, która zawiera jakieś ID, to jest liczba, jakąś kategorię i jakąś wartość konkretną. Czyli na przykład będzie to nasza książka w sklepie w kategorii na przykład produkty. Ok, i teraz stwórzmy sobie klasę abstrakcyjną, która będzie służyła jako fundament do mechanizmów zapisujących na dysku taki właśnie data item. Czyli stwórzmy sobie klasę abstrakcyjną teraz.
Ok, stworzyliśmy sobie klasę Data Item Writer. To jest taka klasa, z której będziemy dziedziczyć nasze writery, czyli zapisywacze na dysku. I stworzymy sobie takie dwa zapisywacze. Jeden to będzie mechanizm piszący do JSONów, a drugi to na przykład do plików CSV, czyli takich plików jak na przykład zapiszemy z Excela w pliku CSV, no to mamy dane w wierszach i w kolumnach. Każdy wiersz w pliku CSV oddzielony jest znakiem tabulancji. Czyli mamy jakby abstract, czyli taką generalną informację, coś podobnego do interfejsu. Wtedy pisaliśmy tu interfejs, teraz mamy abstract i przy każdej metodzie mamy też słowo kluczowe abstract, to znaczy, że jest to tylko informacja, nie jest to metoda, tylko jest to informacja, że klasa, która z niej wydziedziczy z tej naszej klasy abstrakcyjnej, będzie musiała tą metodę zawierać. Więc przystąpmy może do napisania klas, które z tego dziedziczą, czyli na przykład na początek stwórzmy sobie CSV klasę, czyli tworzymy CSV Writer i on musi dziedziczyć z klasy Data Item Writer i w tym momencie widzimy, że skoro wydziedziczyliśmy z klasy, w której mamy dwie metody abstrakcyjne, no to znaczy, że musimy je tutaj zaimplementować, musimy je tutaj dodać, czyli on nam mówi, że mamy błąd, ponieważ nie mamy metody write i serialize, czyli spróbujmy tu automatycznie, możemy to implement abstract class. I on nam tą klasę abstrakcyjną zaimplementuje, dodając słowo kluczowe za każdym razem override, czyli on mówi, że ta metoda jest nadpisana. W klasie abstrakcyjnej ta metoda była i wymagała nadpisania i została tutaj nadpisana. Czyli na początek zrobimy serialize, czyli zamianę takiego data item na jeden wiersz tekstu, czyli w naszym przypadku to będzie coś takiego return i robimy sobie taki string, w którym osadzimy te treści, czyli data item ID. Tym, co oddziela każdą kolumnę w pliku CSV, to jest znak tabulacji, piszemy to ukośnik T i tworzymy data item category i znowu oddzielamy to i data item value. I to będzie pojedynczy wiersz naszego pliku CSV, czyli jak mamy taki data item, to napisaliśmy metodę, która potrafi zamienić to na tekstową linijkę. I teraz musimy zaimplementować metodę do zapisu, czyli tworzymy sobie var content równa się serialize nasz data item, czyli użyliśmy sobie tej metody to serialize, którą stworzyliśmy i teraz zostaje nam tylko do zapisania file write all text, file path content, czyli stworzyliśmy sobie teraz CSV writer, czyli taki writer, taki zapisywacz, który ma dwie dostępne metody, możemy korzystać i z tej metody, i z tej. Ta metoda dodatkowo korzysta jeszcze z tej metody drugiej, czyli mamy taki mechanizm, który albo możemy coś zamienić na linijkę, taki każdy data item możemy zamienić sobie na linijkę pliku CSV, albo mamy metodę, która po prostu potrafi nam zapisać do pliku taki plik CSV. No to może spróbujmy to zrobić, żeby zobaczyć, czy działa. Czyli mamy var data item równa się new data item, OK.
I musimy podać ID 1, category product na przykład i value, jakiś tam book na przykład. OK, tu w data item jeszcze musimy podać, że to są string, OK, czyli to są teksty. OK, czyli mamy product and book, czyli stworzyliśmy sobie taki data item i wszystko, co chcemy zrobić, to stworzymy sobie teraz nasz CSV writer równa się new CSV writer i wszystko, co musimy zrobić, to w tej chwili użyć tylko metody write, którą sobie stworzyliśmy, i zapisać ten data item w pliku, na przykład data item CSV. OK, uruchamiamy sobie to i aplikacja po prostu wykonała to i zakończyła. Zerknijmy sobie w ten plik. Mamy taki plik data item CSV. Ten plik się po prostu utworzył dokładnie w folderze, w którym kompiluje się aplikacja, czyli w folderze bin, debug, .NET 7.0, 0, czyli tutaj się stworzył, czyli my sobie to otwieramy. No i w środku mamy zapisany taki wiersz. Mamy zapisany one product book. On oczywiście tego dobrze nie otworzył w Excelu. Musielibyśmy go otworzyć tutaj jako CSV, ale możemy sobie go po prostu otworzyć. Otwórz za pomocą notatnika. OK. Czyli mamy otworzonego za pomocą notatnika, czyli mamy jeden tabulancji znak product, tabulancji znak book, czyli to jest format pliku CSV. Także tak sobie w ten sposób to zapisaliśmy i mamy w tej chwili wyeksportowany ten plik do CSV. A teraz spróbujmy to analogicznie zrobić do formatu JSON, czyli wracamy do kodu i tworzymy drugi writer, czyli robimy drugi writer, czyli robimy JSON writer, tworzymy taką klasę i ona też będzie dziedziczyła z naszego data item writer. Te dziedziczenie wymusza zaimplementowanie metod, czyli musimy sobie teraz zrobić, żeby serializowaną. Skorzystamy z standardowego wbudowanego w .NET serializera dla JSONa, czyli JSON serializer, serialize data item i on po prostu taką treść zwróci. Tutaj tylko musimy to zapisać, czyli analogicznie, jak w tamtym drugim robimy var content równa się serialize data item i to, co musimy zrobić, to file, write all text, robimy file path content, OK. Czyli stworzyliśmy sobie teraz analogiczny writer, który potrafi pisać do JSONa, czyli format JSON. Czyli taki format, jak na kanale w jakimś filmie jest przykład serializacji, deserializacji JSONa i wytłumaczony, czym jest JSON, tam możesz to znaleźć. My przystąpimy teraz do zobaczenia, jak działa i powiedzmy tworzymy sobie drugi JSON writer, JSON writer i zapiszemy sobie nim tą samą treść do Data item i zrobimy data item CSV. OK. Czyli po prostu ten plik piszemy, ten data item nasz, ten element zapisujemy raz do CSV, a raz do JSONa. Tylko tutaj zrobimy sobie JSON, o, do drugiego pliku, czyli będziemy mieli dwa pliki CSV i JSON i wtedy będziemy mogli te pliki sobie zobaczyć. Także uruchamiamy aplikację. Aplikacja wykonała się poprawnie, nie zwróciła żadnego błędu, więc otwieramy sobie folder i teraz mamy data item JSON i data item CSV, czyli tą informację mamy zapisaną na różne sposoby, czyli możemy sobie to otworzyć w tej chwili, czyli otworzył to sobie tutaj i JSON to jest format JSONa, czyli zapisał nam taką pojedynczą linijkę w pliku JSON. Także wykonaliśmy teraz, zaimplementowaliśmy dwie klasy CSV Writer i JSON Writer w oparciu o klasę abstrakcyjną Data Item Writer, czyli klasa abstrakcyjna da nam pewną informację, jak ma wyglądać każdy writer oparty na takiej klasie, czyli dziedziczący z klasy abstrakcyjnej. I klasa abstrakcyjna wymusza nam, że klasy, które powstaną dziedzicząc tej klasy abstrakcyjnej, będą zawierały takie właśnie metody. Wymusiliśmy, aby CSV Writer i JSON Writer zawierały metody serialize i metodę write. Także dzięki, że obejrzałeś lekcję abstrakcji poprzez klasę abstrakcyjną do końca. Zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału Szkoła Programowania COM. Nie przegapisz nowych filmów i będziesz miał motywację do rozwijania swoich umiejętności. Serdecznie pozdrawiam, cześć!
Pod filmem znajdziesz link do kodów źródłowych, które zostały użyte w tym odcinku. Spróbuj swoich sił samodzielnie w Visual Studio. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o programowaniu, to zapraszam do następnego filmu.